Jak dobrze się znamy?
Sprawdźmy to.
Nie znamy się prawie w ogóle. <laughs> Szczerze, mega wstyd. Ja przysięgam, że nie wiem, ile dokładnie lat ma Dominik. Moim zdaniem on jest ode mnie starszy. Ja mam 23 lata, a on ma 24 albo 25.
No dobra, no to ja wiem, ile mam lat i mam 25, za chwilę 26, a Emilka nie mam pojęcia, na pewno jest młodsza. 21 chyba, nie wiem. Może za dużo?
Ja urodziłam się w Opolu, a Dominik nie mam pojęcia. Strzelałabym, że Warszawa, ale nie dokładnie Warszawa, tylko podejrzewam, że okolice. Obstawiam, że Siedlce.
<laughs> Włączyłem jej Team X7. Urodziłem się w Warszawie. Nie mieszkałem tutaj, mieszkałem w Makowie Mazowieckim, ale urodziłem się w Warszawie. A Emilka nie mam pojęcia, skąd ona jest. Strzelam, że nie jest z Warszawy. Nie wiem, może Łódź?
To jest mega proste, ulubiony kolor oczywiście różowy i Dominika ulubiony kolor to fioletowy, a jak powie inaczej, to znaczy, że kłamie.
Mój ulubiony kolor to oczywiście fioletowy, a Emilki no chyba nie musimy tutaj wiele mówić, różowy, nawet ma top różowy i słuchawki różowe.
Moim wymarzonym samochodem jest Lambo i podejrzewam, że Dominika też. Fioletowe Lambo, a moje różowe Lambo, więc bylibyśmy matching.
Moim wymarzonym autem jest totalnie Lamborghini Urus. Kocham to auto całym swoim sercem. No a gdyby Emilka mogła sobie tak wybrać, jakie chce auto, to ja myślę, że może różowa G-klasa byłaby fajna.